Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym już odcinku gry Heroes of Might and Magic cztery. Tutaj na prośbę jednego z moich widzów udostępniam walkę cyklopów versus jadowite pomioty. Zobaczymy, jak tutaj ta walka się odbędzie. Na wstępie filmiku oczywiście pragnę Wam podziękować za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Bardzo mnie to buduje, bardzo mnie to motywuje do tego, aby tworzyć dla Was kolejne ciekawe materiały. I tutaj, zanim tutaj przejdziemy do walki, to tutaj sprawdziłem sobie na stronie internetowej Jaskinia Behemota, jaki jest przyrost obu jednostek. Okazuje się, że, że zarówno cyklopi, jak i jadowite pomioty przyrost na tydzień jest trzy. Także na potrzeby tej walki wystawiłem trzysta jadowitych pomiotów oraz trzysta cyklopów. I zobaczymy, jak tutaj ta walka się odbędzie. Oczywiście tutaj warto wspomnieć, że tutaj takim plusem jadowitym pomiotów jest to, że mają, słuchajcie, truciznę i trucizna zadaje obrażenia ofierze w momencie ataku i w każdej kolejnej turze, aż do zakończenia bitwy lub śmierci zatrutego. Także to jest duży atut jadowitych pomiotów. Jeśli chodzi o cyklopów, to one mają obrażenia obszarowe, czyli jednym rzutem jeden głaz potrafi zadać obrażenia kilku jednostkom naraz, o ile są blisko siebie tutaj. I zobaczmy, jak ta walka będzie się odby- jak ta walka będzie przebiegać. No to sprawdźmy. Tutaj jeszcze sprawdzimy, moi drodzy, jeśli chodzi o ilość strzał. Tutaj mamy piętnaście ilość strzał, a cyklopi mają osiem strzał. To też tutaj jest ważne podczas przebiegu tej bitwy i żeby tutaj być maksymalnie uczciwym, zobaczmy, jak komputer rozegra tą bitwę. Zobaczmy tutaj, która z tych istot jest tutaj silniejsza. No to sprawdzamy. No i tutaj, moi drodzy, okazało się, że jadowite pomioty są silniejsze, ale tylko dlatego, że ilość strzał w wypadku, w wypadku jadowitych pomiotów jest większa. Tutaj widzieliśmy, że jest piętnaście strzał do wykorzystania. Cyklopy mieli tutaj zaledwie osiem, więc siłą rzeczy tutaj jadowite pomioty wygrały. Dodatkowym atutem jadowitych pomiotów, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, jest to, że mają efekt tej trucizny. Co oczywiście, moi drodzy, nie oznacza, że cyklopy są gorsze. Cyklopy są świetną jednostką, jeśli podejdziemy do tego w sposób taki taktyczny. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, cyklopy mają to do siebie, że zadają obrażenia obszarowe. Jeden atak głazem powoduje, że cyklopy potrafią zadać obrażenia kilku jednostkom naraz, o ile te jednostki są blisko siebie.
stoją blisko siebie, to wtedy cyklopi potrafią w jednej akcji, w jednej turze zadać obrażenia kilka jednostkom naraz, także warto wziąć to pod uwagę. Oczywiście tutaj okazały się zwycięzcami jadowite pomioty, ale to ze względu właśnie na ilość strzał, także tutaj mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, jaką walkę byście chcieli tutaj jako następną. Mam tutaj jeszcze kilka pomysłów do wykorzystania i moi drodzy, tutaj ja już się będę z wami żegnał. Do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć, pa!